Wideo. Tym razem przerobimy sobie techniki z gardy zamkniętej, te, które ostatnio w kółko sobie przerabiamy. Po pierwsze, jeżeli chcę ze stójki płynnie kogoś wciągnąć do gardy, to jest bardzo fajny chwyt, dwoma rękami za jedną rękę, wtedy bardzo ciężko mu tą rękę wyciągnąć. Raczej nie robię tego za jedną rękę, bo wtedy on bardzo często ten chwyt po prostu zerwie. Za to tutaj jest mu znacznie ciężej. Siadam sobie na tyłku, zabezpieczam go sobie jedną nogą, żeby nie oprzeć mojej gardy i wciągam do środka. No, czyli w pełnej prędkości będzie to wyglądało w ten sposób, że łapię go, siadam, zabezpieczam, wciągam. Okay? Stąd robimy sobie presję na nim, czyli przytulamy go tak, żeby zaczął się bronić. Jeżeli da mi rękę na twarz, idziemy do trójkąta rękami. Jeżeli nie potrafię tego trójkąta wykończyć, to mam odsłonięte plecy i z tego chwytu, jeżeli nie potrafię gościa skończyć, mogę sobie wysunąć pupę, wstać, wciągnąć go i zająć plecy. Jeżeli z tej samej presji będzie kombinował coś drugą ręką, na przykład będzie próbował spychać moje nogi, okay, mogę sobie zepchnąć tą rękę i zrobić trójkąta. Zepchnąć dłoń, dociągnąć stopę i udusić go. Chodź, chodź, chodź. Do trójkąta mogę też iść bezpośrednio, czyli wepchnąć rękę do środka, przerzucić stopy, usunąć rękę, dociągnąć stopę, podnieść biodra i udusić go. Chodź. Jeżeli zachowuje się w inny sposób, na przykład pod wpływem tej presji odpycha się od maty, nie, od maty. Jeżeli odpycha się od maty, mogę zepchnąć jego rękę, chwycić za jego barkiem moją własną rękę i pójść do kimury. Jeżeli ta kimura w jakiś sposób nie działa, na przykład chowa swoją rękę pod brzuchem, mogę z tego samego chwytu, trzymając go po prostu za bark, podeprzeć się rękoma, podeprzeć się nogami i zrobić sweepa. Chwyt do kimury jest zresztą bardzo dobrym otwarciem, żeby złapać go w gilotynę. Okay? Także mamy taki łańcuch reakcji na ten rodzaj presji. I teraz jeżeli chodzi o tą moją presję, czyli to, co ja robię, żeby jemu tutaj było niekomfortowo i żeby on nie potrafił mi przejść, to przyciągam go do siebie i nakładam mu nogi na plecy. Jeżeli on zrywa te chwyty, to ściągam go znowu. Staram się to robić do momentu, kiedy przestanie otwierać mi gardę, będzie chciał chwilę odpocząć. Wtedy zazwyczaj zaczyna popełniać błędy, próbuje w jakiś niestandardowy sposób uciekać. Wtedy mogę go złapać na tym, żeby wykorzystać którąś z tych technik. Dziękuję.